Osoby z niepełnosprawnościami dają radę, a Fundacja Aktywizacja wspiera ich w tym, co najważniejsze: w niezależnym i aktywnym życiu i w poszukiwaniu pracy. To dzięki niej sami mogą zdobyć środki do życia, mogą się rozwijać i realizować swoje pasje. W ciągu 25 lat poprzez szkolenia zawodowe, profesjonalne doradztwo i pośrednictwo pracy pomogliśmy znaleźć zatrudnienie i odnaleźć sens życia kilku tysiącom osób. Pomóż nam dawać wędkę, a nie rybę. Dokonaj darowizny na stronie www.dajaradę.org.